Cześć i czołem, miłośnicy Battlefielda, tym razem w wersji czwartej beta. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić, jak na pocisk wystrzeliwany, powiedzmy z tego pojazdu, jest to pojazd kołowy, działa grawitacja. Akurat nadarzyła się taka dosyć dobra sytuacja, że na drugim brzegu tego miasta zauważyłem w oddali pojazd. O, właśnie jest ten pojazd i próbuję go ostrzeliwać. Widzicie, jak sami widzicie, celownik swojego działka muszę ustawić powyżej tego pojazdu, oddalonego nie wiem o ile metrów, czy jest to odległość pół kilometra. I ten celownik muszę ustawić oczywiście powyżej, a dlatego, że na pocisk, lecący pocisk działa grawitacja. Gdybym to działko ustawił na wysokości tego pojazdu przeciwnika, na pewno bym nigdy nie trafił w pojazd wroga. I jak teraz, widzicie, działko jest umieszczone powyżej. Także stwierdzenie, z jakim spotkałem się i mówiłem wam w części pierwszej o tym, że grawitacja w Battlefieldzie czwartym wymaga dopracowania, powiem wam szczerze, nie wiem skąd się wzięła ta opinia. Jak i teraz widzicie, no muszę ten celownik utrzymywać troszeczkę powyżej tego pojazdu, bo oczywiście teraz ta odległość się zmieniła, ten pojazd jest bliżej mnie. Także, no cóż, kolejny mit obalony. Zniszczyłem ten pojazd. Przyjrzę się jeszcze bliżej, co się tam dzieje. On płonie. Chyba przeciwnika nie zabiłem. Także wydaje mi się, że jest wszystko w porządku. Można oczywiście dyskutować, czy ja to działko powinienem mieć na tej wysokości, czy to działko powinno być powiedzmy jeszcze 2 mm wyżej, ale na to już wam nie odpowiem, a nie chyba nikt wam już na YouTube na ten temat nie odpowie. Także tak to wygląda. Pobawię się jeszcze tym działkiem. Postrzeliwuję te różne elementy tej zabudowy. Przypatrzmy się, co tu po kolei możemy jeszcze ostrzelać. O, weźmy tą reklamę, weźmę to lekkie działko. Prawda, nic się nie dzieje. Ta reklama jest jak ze stali. A weźmy teraz działko. Teraz. Raz, dwa, trzy. I widzimy, że ta reklama jest po prostu niezniszczalna. Przyjrzyjmy się jeszcze temu murkowi. On jest chyba zrobiony z betonu. Mamy teraz lekki karabinek. No, powiedzmy, mogę tam się skryć za tym murkiem. A weźmy teraz działko.
No, raczej bym nie radził się schować za tym murkiem. Ani wrogom tego nie radzę, ani sam też nie będę się chował. I więc tak działa, powiedzmy mniej więcej fizyka. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Mit został obalony.